Jeżeli chodzi o klaster C P G, jesteśmy od klastra, w klastrze od samego początku. E, przede wszystkim dlatego, że klaster został założony przez firmę Polpak i firmę Pablo, z którą Mitsubishi Electric współpracuje od lat pod kątem dostawcy automatyki przemysłowej. E, Mitsubishi Electric jako dosyć znana firma na świecie, e, dostawca właśnie automatyki procesowej, pod tym kątem kryje się, e, również robotyzacja, automatyzacja procesów produkcyjnych. E, jest z branżą opakowaniową również od wielu lat, e, związana. Przede wszystkim poprzez, e, dostarczanie rozwiązań, e, typu sterowanie, napędy, e, panele operatorskie czy też roboty do, e, procesów stricte związanych z pakowaniem. Jest to pakowanie pierwsze, pakowanie drugie, paletyzacja, jak również etapy pośrednie, między innymi tak zwany material handling, czyli pomiędzy, po-, pomiędzy jednym procesem a drugim jesteśmy w stanie poprzez naszą automatykę przede wszystkim obniżyć ilość osób pracujących na danym procesie produkcyjnym, przez co dane osoby mogą być wykorzystywane w innych procesach, e, produkcyjnych. Z jednej strony można powiedzieć, że nasze stanowisko to jest jedna celka robotyczna, e, która pokazuje pewien zarys, e, naszych produktów, mianowicie robotów. Natomiast z drugiej strony można też powiedzieć, że, e, partnerzy, którzy dzisiaj, e, występują tutaj jako członkowie, między innymi firma Polpak, firma Labeltech, firma Pablo, to są firmy, które używają naszego sprzętu. Więc wszystkie maszyny, które dzisiaj można zobaczyć, typu maszyny dojpakowe, składarki, e, kartonów, maszyny do pakowania, e, tak zwane case packery, to są maszyny, które bazują na produktach Mitsubishi. Stąd też, e, bierze się nasza wartość jako dostawcy rozwiązań dedykowanych pod branżę opakowaniową.